Cześć kochani, tutaj Tomek ze Florens Market. Teraz to właśnie najlepszy czas na sadzenie kwiatów w ogrodzie. Do skrzynek balkonowych, do donic i do gruntu. Jeżeli myślisz o trwałych roślinach, które w balkonie będą przewieszać się kaskadowo, będą tworzyły zwarte, silne konstrukcje zbudowane z kwiatów, to polecam Ci właśnie pelargonie w odmianach Ville de Paris i w odmianie Bawarka, czyli Decora. A teraz Ci o nich opowiem. Dwie najlepsze pelargonie kaskadowe, które idealnie odnajdą się na balkonie, gdzie panuje pełne słońce. Roślina idealna dla osób, które nie mają dużej wprawy w roślinach, a chciałyby mieć coś ładnego na tarasie czy balkonie. Mamy tutaj dwie ciekawe odmiany. Pelargonia Bawarka, to jest ta pelargonia, którą tutaj widzicie o pięknych, czerwonych kwiatostanach. Bawarka wyróżnia się tym, że ma bardziej kompaktowy wzrost, a odróżnicie ją od zwykłej kaskadowej, długiej pelargonii tym, że ma białe pędy. Te białe pędy właśnie są charakterystyczne dla pelargonii bawarki. Troszeczkę krótszej, bo przewiesza się do 60 cm. Druga odmiana pelargonii, Ville de Paris, kaskadowa pelargonia przewieszająca się nawet do metra długości. To pelargonia Ville de Paris, którą tutaj widzicie. Ona ma zielone pędy, nie białe jak bawarka. Ma zielone pędy, pięknie kwitnie o takimi kwiatostanami i przewiesza się właśnie do metra w dół. Czyli tak, jeżeli macie balkon bardzo wieczny, dobrze nasłoneczniony, bo pelargonie lubią słonko, ale balkon jest wieczny, gdzieś wysoko, to postawcie na pelargonię bawarkę o białych pędach. Ona jest bardziej zwarta, kompaktowa i nie będzie Wam się łamała. Jeżeli macie balkon gdzieś niżej, w miejscach, które są dobrze nasłonecznione, ale nie ma tam jakichś wichur i strasznego wiatru, to możecie postawić sobie na kaskadowe pelargonie Ville de Paris o najdłuższych pędach. A oczywiście wszystkie do zgarnięcia na florencemarket.pl.